Tak się mówi, prawda, że wybór, żeby mieć wybór, ale ja nie czułam, żeby to, co mnie zaproponowano, żeby to był wybór. Ja miałam takie poczucie, jakby ta aborcja była obowiązkowa w takim wypadku. Nie wiem, być może większość kobiet rzeczywiście decydowało się wtedy na aborcję w takich przypadkach. Natomiast no, nasza decyzja wywołała takie zdziwienie, taki szok wśród personelu medycznego, wśród znajomych, wśród rodziny, że wydawałoby się, jakby to był normalny tok postępowania, jakby to nie był wybór, że ja tutaj przychodzę, mam wybór, mogę sobie wybrać, albo decyduję się na aborcję, albo się na nią nie decyduję, prawda? I wszyscy mnie w tej decyzji wspierają, którą podjęłam, tak? Bo tak się mówi o tym, masz wybór i my cię będziemy wspierać w tej decyzji. Zupełnie tak nie było, tak? Poza tym tak odczułam, że jeżeli to dziecko nie jest chronione przez prawo, tak jak my wszyscy jesteśmy, nie wiem, nietykalni czy leśnie, jak nas ktoś pobije na ulicy, dzwonimy na policję, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy to dziecko, które we mnie rosło, było wyjęte spod ochrony prawa, no to w ogóle nikt go tam nie widział, tak? No każdy uważał, że ono jest takim, nie wiem, no, intruzem, odpadem medycznym, tak? Nikt nie traktował go jako dziecko.
Jak już człowiek przeszedł coś takiego, to naprawdę bardzo niewiele jest rzeczy w życiu zawodowym, które mogą człowieka jakoś istotnie ruszyć.
Wilhelm ma 2 lata skończone, 2 lata właściwie z kawałkiem, bo on skończył w sierpniu, a my się dowiedzieliśmy pod koniec października, że pojawi się u nas drugie dziecko. Wtedy to była wielka radość, to wszyscy się bardzo cieszyliśmy, mąż od razu całą rodzinę obdzwonił. Czekaliśmy na to drugie dziecko dość długo, więc zresztą na pierwsze też, także no, przyniosło nam ogromną radość. Wilhelm też bardzo się cieszył, że będzie miał rodzeństwo. Niestety radość trwała krótko, bo szybko nam ją zabrano, dlatego że właściwie już w 6. tygodniu ciąży pojawiły się pierwsze oznaki, że coś jest nie tak. I tak naprawdę wtedy pierwszą diagnozę, jaką otrzymaliśmy, to, że ciąża jest martwa. Ja miałam krwawienia. Zresztą właściwie prawie przez całą ciążę miałam krwawienia, ale wtedy w tym 6. tygodniu one się pojawiły pierwszy raz. I pojechałam na izbę przyjęć do szpitala, bo to akurat była sobota czy niedziela, także no, gabinety były zamknięte.
I tam się dowiedzieliśmy, że no nic z tego nie będzie, tak? Że ciąża jest martwa, że właściwie nie znaleziono w ogóle dziecka, no tym bardziej akcji serca, tak? Mogłam od razu zostać w szpitalu, zdecydowałam się poczekać jeszcze tydzień w domu, żeby diagnozę potwierdzić, żeby być pewnym, że już na pewno nic tam się nie pojawi. Mąż cały czas wierzył, że będzie dobrze. Ja mniej, ja raczej byłam w złym nastroju i zresztą też te dolegliwości wszystkie ciążowe mi nie ułatwiały tego. Tak byłam przekonana, że raczej nam się nie uda, tym bardziej, że byliśmy już po dwóch wczesnych stratach.
Pamiętam, że jak się dowiedzieliśmy po raz pierwszy, że dziecko nie żyje, no to ja powiedziałem sobie, że to byłoby zupełnie nie w porządku, gdybym od razu przyjął tą wiadomość bez jakiejkolwiek dalszej nadziei, bez jakiegokolwiek nawet ostatecznego, ale potwierdzenia tego. No i cały czas wierzyłem, że to się mimo wszystko zakończy dobrze. No, nie wyobrażałem sobie po prostu tego, jak mógłbym zachować się inaczej.
Po tygodniu poszłam na USG, od razu właściwie z myślą, że potwierdzę tą diagnozę, że dziecko nie żyje i tak od razu mówiąc pani doktor. No i tam nas czekała niespodzianka. Po części dobra, po części zła, a mianowicie rzeczywiście udało się uwidocznić dziecko z akcją serca. Natomiast obok dziecka, znacznie większy od niego, był jakiś twór. Pani doktor mówiła, że widzi pierwszy raz w życiu. Ja też jako lekarz powiem szczerze, że nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam. Było to coś, co wyglądało jak wielki guz gdzieś tam w okolicy, tak, tego pęcherzyka ciążowego, w okolicy dziecka z bijącym sercem. Pani doktor nie miała pojęcia, co to jest. Wysłała mnie od razu na izbę przyjęć do szpitala. I tam na izbie przyjęć no, po raz pierwszy pojawiło się podejrzenie, że może to być zaśniad groniasty, czyli nowotwór, który powstaje z łożyska. Ta diagnoza oczywiście musiała być jeszcze potwierdzona przez kolejne USG, przez badanie markerów nowotworowych. No i niestety po tygodniu już po badaniu markerów diagnoza była już oczywista i wszystko było jasne, że jest to ten nowotwór. Rodzina nie rozumiała naszej decyzji o tym, że chcemy kontynuować ciążę. Tu już nawet nie chodziło o wadę genetyczną dziecka, tak? Natomiast o to, że ciąża zagrażała mnie. Więc w tej decyzji, żeby kontynuować ciążę, no to miałam wsparcie właściwie jedynie w mężu. Rodzina nas zachęcała bardzo gorąco do tego, żeby jednak poddać się aborcji.
Mogę powiedzieć Że mężczyzna ma tutaj podwójnie trudne zadanie. Ma tutaj rolę do odegrania osobistą, taką, że musi wesprzeć osoby, które są mu najbliższe. I ma również rolę taką, że tak powiem, zewnętrzną. Musi to wszystko, tą swoją postawę umieścić w kontekście tego, jak się na to zapatruje przynajmniej znaczna, znaczna część społeczeństwa.
Dla lekarzy myślę, że były dwie przesłanki, tak, prawne do aborcji wtedy, czyli po pierwsze ciąża zagrażająca życiu matki, po drugie dziecko z wadą letalną. I myślę, że gdyby była jedna przesłanka, to jeszcze znaleźlibyśmy lekarzy, którzy by uważali, że jest sens taką ciążę prowadzić, bo być może matka chce się poświęcić dla dziecka, które się urodzi i będzie żyło, albo jeżeli nie ma zagrożenia dla matki, matka po prostu chce donosić taką ciążę. U nas były obie i to już się mało komu w głowie mieściło, że ktoś może taką ciążę chcieć kontynuować. Także no, ze strony ginekologów, onkologów dużo niemiłych słów usłyszeliśmy, próby jakiegoś takiego zastraszania, że być może nie rozumiemy, o co chodzi, tak, że powinniśmy się poddać tej aborcji, że dla nich, dla lekarzy, dla onkologa potem będzie trudniej usunąć ten nowotwór niż w tym momencie, że tak co sobie wyobrażamy, że chcemy im tutaj utrudnić pracę, że jak za 2 tygodnie przyjdę i powiem, że mi się odwidziało, to może oni już nie będą chcieli mi zrobić tego zabiegu, więc takie jakieś dziwne, powiedzmy, no może mało profesjonalne postępowanie. W trosce myślę, że o moje zdrowie, natomiast zupełnie nie patrząc na to, że było tam żywe dziecko. Znaleźliśmy lekarza, który się nami zaopiekował, trafiliśmy pod opiekę poradni wad płodów i tam była pani doktor, która po prostu zaakceptowała naszą decyzję. Tam było bardzo dużo, jest to taka dosyć smutna poradnia, dlatego że no, przychodzą tam kobiety, które dowiedziały się o jakiejś wadzie. Nie wszystkie to są oczywiście wady letalne, to są czasem wady, które trzeba zoperować zaraz po porodzie, więc też tam było dużo nadziei w tych kobietach niektórych. Natomiast wiele spotkałam takich kobiet w poczekalni, które od swoich ginekologów się na przykład dowiadywały, że dziecko ma zespół Downa lub jakąś inną wadę, nawet nieletalną, i ginekolodzy odmawiali prowadzenia ciąży, nie dlatego, że nie potrafią, bo te ciąże prowadzi się dokładnie tak samo, tylko dlatego, że nie rozumieli, że te kobiety nie chciały tych dzieci abortować. Natomiast no, tam pani doktor, która tą poradnię prowadziła, była przyzwyczajona do tego, że właśnie takie kobiety do niej przychodzą, także robiła wszystko w tych ciążach, które były obarczone wadą letalną dziecka. No, robiła wszystko, żeby zadbać o zdrowie matki.
Natomiast nie kosztem dziecka i ona rzeczywiście jakoś bezpiecznie nas do tego porodu doprowadziła, zupełnie spokojnie, nie nagabując, nie namawiając nas do żadnej decyzji. Po porodzie zbadano Marysi materiał genetyczny. Od razu po porodzie wyglądała normalnie tak jak każde dziecko, tak w tym wieku płodowym, no bo wiadomo, że wyglądała jak wcześniak, była dużo mniejsza, natomiast urodziła się w całkiem niezłym stanie, bo na 7 punktów Apgar, co na wcześniaka w tym wieku ciążowym to myślę, że jest naprawdę nieźle. Oddychała samodzielnie, dostałam ją nawet do chwili do przytulenia, trafiła do inkubatora, dostała wsparcie tlenowe. I zbadano jej oczywiście w związku z tym, że no u mnie nawet gołym okiem było widać na łożysku, że ten nowotwór jest, także pobrano jej materiał genetyczny, wysłano do badań. Okazało się, że kod genetyczny jest prawidłowy, tak jak u każdego z nas, tak? Że nie ma żadnej triploidii, nie ma żadnego mozaicyzmu, czyli jakiegoś takiego pomieszania tych kodów genetycznych, trochę takiego, trochę takiego, jest po prostu zdrowa genetycznie. Ja zostałam przebadana pod kątem przerzutów, okazało się, że żadnych przerzutów nie ma, nie musiałam dostawać leczenia chemioterapii, bo nic nie zostało. Także ta sprawa została zupełnie zamknięta. Natomiast jeżeli chodzi o Marysię, no to przez pierwszy tydzień była takim zdrowym wcześniakiem. No, o tyle, o ile wcześniaka można nazwać zdrowym, prawda? No bo wiadomo, że wymagała jakiegoś tam wsparcia tlenowego, ale nie była pod respiratorem, poruszała się w inkubatorze, mogliśmy tam do niej przychodzić, głaskać ją, kłaść na niej ręce, zaglądać. Natomiast po tygodniu no, kolejny raz nas spotkała taka seria, powiedzmy, niefortunnych zdarzeń, ponieważ w związku z wcześniactwem i z tym, że Marysia miała niedojrzałe jelita, rozwinęła niedrożność smółkową. I z tej niedrożności bakterie przeszły do krwiobiegu, rozwinął się wstrząs septyczny i wtedy stan Marysi gwałtownie się pogorszył. W wyniku tego wstrząsu septycznego, tak, rozwinęły się wylewy dokomorowe, a przede wszystkim do tylnej jamy czaszki. I w wyniku tych wylewów Marysia całkowicie straciła móżdżek i częściowo straciła pień mózgu. I to odpowiada za jej obecną niepełnosprawność, tak? Czyli właściwie no, ciąża jedynie pośrednio, tak? Że przez to, że się przedwcześnie urodziła, miała te niedojrzałe jelita i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, sama ciąża, sam nowotwór nie wpływał na jej niepełnosprawność. Niepełnosprawność przyszła później w wyniku tego, co się stało tydzień po porodzie. Marysia jest dość wesołym dzieckiem, chociaż doskonale wie, czego chce. <laughs> Marysia tak lubi zdecydowanie, żeby postawić na swoim, wbrew swojej niepełnosprawności i temu, że niewiele może, to zdecydowanie wiele chce, ale bardzo lubi bawić się z dziećmi, kocha dzieci, kocha zwierzęta.
Marysia bardzo lgnie do innych dzieci. To jest... Bardzo się chce z nimi bawić. Bardzo lubi się bawić z rodzeństwem, zresztą z wzajemnością, ponieważ Marysia Ma bardzo dużą łatwość nawiązywania kontaktów z ludźmi, pomimo swoich ograniczeń. No, uśmiech, który ma, pomaga jej bardzo. Umie z tego skorzystać po to, żeby przełamać tą barierę, która no, jest nieuchronnie no, z powodów komunikacji, z powodów tego, że jest na wózku.
Jak się urodził młodszy brat, to Marysia była w stosunku do niego bardzo opiekuńcza. To był taki jej dzidziuś, tak, którego bujała, któremu śpiewała. Na tyle, na ile mogła ze swoją niepełnosprawnością, ale siedziała w swoim wózku inwalidzkim i poruszała bujaczek, śpiewała a, kotki dwa. Potem był taki ciekawy moment, jeżeli chodzi o młodszego brata, w momencie, kiedy on przewyższył ją umiejętnościami ruchowymi. I Marysia na początku nie za bardzo wiedziała, jak na to zareagować, bo oto jej kochany dzidziuś, którego ona buja i głaszcze, nagle potrafi więcej niż ona, ale po jakimś czasie jakoś potrafiła podejść do tego z humorem i usiłuje podkreślać swoje starszeństwo, próbuje, jak jedzie na przykład wózkiem inwalidzkim, Marysia sama jeździ wózkiem, to znaczy pcha zaciągi, tak, i sama się porusza w wózku, próbuje młodszego brata Jasia wsadzić sobie na kolana, żeby go przewieźć, żeby pokazać, że ona tu jest starszą siostrą.
Marysia urodziła się jako zdrowe dziecko, jako ósme dziecko na świecie, które przeżyło tego typu nowotwór w czasie ciąży. I myślę, że Marysia jest w stanie być takim jasnym punktem na tle tego, co ludzie dostrzegają.